<clears throat> Dzień dobry, cześć i czołem. Co, wczoraj przyjechaliśmy? A co tu mnie tu nakapało? Wczoraj przyjechaliśmy. Niedziela, dzisiaj jest poniedziałek. Godzina w pół do szóstej rano. No i co, nie, zaraz zaczynamy. Odpalamy tacho. Podpinamy naczepę. Powrót do macierzy, czyli kurczę, podpinamy chłodnię. Bo nie wiem, czy wam wspominałem, ale jakieś 2-3 tygodnie temu moja firma zadała pytanie, czy jest ktoś chętny, żeby jeździć na Hiszpanię chłodnią, nie? No to ja się zgłosiłem. No i co? No i kurczę, przyjechałem, patrzę, lecimy, ładujemy w Belgii dzisiaj o godzinie 8 rano. Nie wiem, serii jakieś czy coś. I lecimy do Hiszpanii. Do Hiszpanii, aż tam około Madrytu, znaczy do Madrytu, bo to tam dzielnica Madrytu jest jakaś, nie? No. <clears throat> No i tyle, może jakieś będą fajne widoki. Zobaczymy. Sam jestem, kurczę, że tak powiem, w pełen czego? No, ciekawy, nie? Jak to będzie? Jeszcze na Hiszpanii nie byłem. Zobaczymy. A więc tak. Dzisiaj jest wtorek. Ja na jutro miałem rozładunek na 8 rano, ale przełożyli mi na czwartek. Z tego względu, że jak wczoraj zajechałem na załadunek, który miałem o 8:30, poszedłem tam do biura zapytać się o której, no to pierw mówią, że o 14 może. Potem powiedzieli, że o 18. A summa summarum wzięli mnie o 19 i załadowali. Więc musiałem zrobić jeszcze pauzę dziewiątkę. No i dopiero dzisiaj o godzinie 5:42 ruszyłem. No i co, jesteśmy teraz <clears throat> już we Francji, minęliśmy Paryż 104. No i tyle. Jeszcze zostało 1172 km do miejsca. Mi zostało jeszcze tak półtora godziny jazdy i trzeba będzie się rozglądać za parkingiem. W sumie to wcześniej trochę. I o. A wieziemy ser, 28 palet. 28 palet sera. I zobaczymy, co tam z powrotem, czy coś będziemy wieźć, czy nie, nie mam pojęcia. Chłodnia polska leci.
No to co, do zobaczenia w Hiszpanii. Dzień dobry. Jest, co dzisiaj jest? A, środa. Dzisiaj jest środa, kurczę. Lecimy drugi dzień jazdy na Espaneiro. I co? I w pół do trzeciej w nocy. Zaraz ruszamy. Zaraz ruszamy. Stoimy we Francji. Stoimy we Francji. Jeszcze nam zostało 1000
Zjedź na najbliższą ulicę.
1000 coś. 1048 kilometrów. No i tyle. Na czwartek, czyli na jutro na godzinę 8 mamy zrzutkę. Zobaczymy, jak to będzie. Bordeaux. Godzina 8:10. Korek jak cholera, ale to nie nowość, kurczę. Myślałem, że uda mi się przelecieć. Ale no niestety, kurczę. Doszedłem do wniosku, że muszę zrobić pauzę, bo jakbym właśnie się wrąbał w coś takiego, to będę ugotowany. No i summa summarum dobrze zrobiłem. Niby tam nawigacja, kurczę, nie pokazywała korka. Sprawdzałem też na goglach, niby też nie pokazywało, a jednak. A jednak, no ale cóż tam. Nie wiem, chyba dzisiaj nie wjadę do Hiszpanii. No i będzie to jutro. Będzie to jutro. No i wjechaliśmy do Hiszpanii. <clears throat> Jakby ktoś oglądał, to tutaj jak na Irunę się jedzie, to przed samą granicą z górki zjeżdżasz i tam jest 50 i trzymać tą prędkość, bo na bramkach stoją policjanty od razu, nie wiem, czy wyłapują, czy nie, ale może tak być, że kurczę widzą mnie. Że widzą. No, także od razu <clears throat> pierwsze ślimaki się zamotałem. Ale daleko nie musiałem jechać, żeby zawrócić tam. Za kilometr była zawrotka. No i się zawróci. O kurde. <laughs> Kurczę, nie będziecie tego chyba... Ja pierdzielę. Ale ładnie. No nie widzicie tego, kurczę, nie obrócę, bo już się górki zaczynają.
41, 69, dodaj do M5.
I on tak będzie jechał. To nie, to chyba weźmiemy chyba. No teraz to już chyba.
Ale naprawdę, naprawdę ładnie. No, ale wracając, daleko nie było, kurczę, kilometr, już tam półtora, <clears throat> zawrotka i z powrotem. Także co, no kurczę, no w każdym kraju jeździ się inaczej. Pamiętam, jak jechałem z moim mentorem, tutaj nawigacja mi mówi, dobra, zjedź, ale i tak się, że tak powiem, no kolana mi zmiękły, bo mówię do niego, co ja jadę po ścieżce rowerowej, a to takie drogi, nie? Także kurde, każdy kraj, inne drogi i tyle, można się zamotać. Można się zamotać. Policja. 5 godzin 12 minut zostało nam do celu. Mi jazdy zostało jeszcze 2 godziny. 2 godziny. No i co? No i kurczę. No pojadę, pojadę. Wykorzystam tą ostatnią dziesiątkę. I tyle. I zobaczymy, co będzie z powrotem. Zobaczcie, co się tam dzieje. Widzicie? Nie wiem, czy to na mnie poluje, czy na kogo. A ja już stoję w Hiszpanii. O. A taki krajobraz dookoła. Tu zjechałem z autostrady, bo się zobaczyłem, że kurczę, jest taki dzikus jakiś, nie chciałem stać na dzikusie i mówię, że zjadę do miasta. No i tak troszeczkę się pokręciłem i znalazłem coś. Jakaś tam zona jest. Trochę mogę coś w dzień pokręcić, bo w nocy jechałem, od pierwszej zacząłem. No i co? I w dzień Espaneiro wygląda tak. Mieliśmy rozładunek na godzinę 5. Ale ja tam byłem troszeczkę po, bo jeszcze się tankowałem. No i jak zajechałem, to byłem siódmy albo ósmy. W każdym razie 4,5 godziny stałem na oczekiwaniu. Na rozładunek wzięli mnie przed 10. No i teraz jadę na załadunek. Niedaleko, 20 parę kilometrów od miejsca, w którym ładowałem, no ale nie wiem, gdzie z tym będę leciał jeszcze, nie? Także będę informował, że tak powiem. Załadowaliśmy jakąś paszę chyba dla zwierząt na paletach i nie wiem gdzie dalej. Ale strasznie dużo tu bocianów jest, kurde. Ogólnie to jest 15 stopni teraz. Ciepło jak cholera.
A ładowaliśmy gdzieś na prerii, kurde. Ogólnie wszystko fajnie, tylko kurczę, troszeczkę mnie denerwuje, że za bardzo, za dużo czasu schodzi. Kurczę, wszędzie czekasz, wszędzie czekasz. Tutaj z tymi ziemniakami jednak to kurde, bach, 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 na to mi na tą godzinę, dziękuję, do widzenia. Nieprzyzwyczajony jestem z tego powodu, że jak wcześniej jeździłem na chłodni, no to o kurczę, ale ładne górki. To wszystko było od razu, nie? Przyjeżdżałeś i byłeś umówiony, że tak powiem. Jedyne miejsce, w którym, kurczę, trzeba było czekać, chociaż niby byłeś zawizowany, to było, a lecą, kurczę, reklamy <clears throat> kabanosów. Zresztą wiadomo chyba, jakie są najbardziej znane. No. A tak, kurczę, było lolo, ładnie, pięknie. Dobra, jedziemy na wagę. Dobra, wyjechaliśmy, kurczę, i lecimy. Lecimy z tym na Holandię. Ale najśmieszniejsze jest to, że moja firma jeszcze nie wie, gdzie ja się będę rzucał, a kurczę, klient ten, co tam ładowałem, już wie. To jest, kurde, dopiero, nie?
Przy znaku stop skręć w lewo.
Chyba że ten klient, co oni mają, to tylko jest, jak to się mówi? Jak to się mówi, brakuje mi słowa. No, że nawet do niego nie dojedzie, a weźmie pieniądze. A weźmie pieniądze. Brakuje mi słowa, kurczę, zdenerwowany jestem. Bo trochę zeszło. No i tyle, jakby co ciekawego, to się też ma. Kurczę, nie będzie widać tak ładnie. Ale fajne tunele tutaj właśnie są. Nie jechałem na Hiszpanię tędy, bo zjechałem wcześniej na taką landówkę jakby, bo szukałem parkingu. No i chyba się tunele skończyły, kurczę, ale naprawdę ładnie było. Naprawdę ładnie.
Sobota. Ja stanąłem w sumie niedawno, bo gdzieś około godziny 8, no przed 8 trochę. Leciałem całą noc od 21. No i co? <clears throat> Doleciałem do Belgii. W poniedziałek rozładunek na 7 rano. Także jutro sobie jeszcze podlecę, bo mi zostały 3 godziny, a nie będzie mi się chciało tak wcześnie wstawać, żeby kurczę, żeby lecieć. No i tyle. I tyle. Chyba widać, że zmęczony jest. Widać, kurczę. Sam się czuję zmęczony. No bo nie ma się co dziwić. No ale jak po dyskotece, tylko że kiedyś po dyskotece to no o kurde, jeszcze do pracy poszedł. A teraz już tak wolałbym, kurde, się położyć. Się położyć. No i zaraz się położę. Dobra, nie przedłużam i no i co? Zobaczymy jeszcze, jak coś będzie. Właśnie ciekawi mnie, kurczę, jak się rozładuje, to co będę ładował. Czy będę już na przykład jechał odwieźć naczepę do mojej firmy, do bazy, do GOH i nie wiem, zmienię może na tą, że tak powiem, normalną, kurczę, nie chłodnię, tylko do przewozu ziemniaków, czy będę dalej jeszcze się, bo dopiero 19 zjeżdżam do domu. No i tak mnie zastanawia, nie? Czy kurczę, do tego 19 będę się z tą chłodnią bujał. Nie mam pojęcia. Wiem, że kurczę, chłopaki jeżdżą i po Niemczech i na przykład robią takie kursy z jakimiś opakowaniami, nie wiem z czym. Holandia, Belgia, Belgia, Holandia, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Taka ciekawostka dla mnie. Dobra, <clears throat> pauza wyszła. Lecimy, kurczę. Dolecimy sobie jeszcze troszeczkę i będzie lolo. Dolecimy na parkeggio jakieś. No i co, jest godzina wpół do 11. Jutro na 7 jest rozładunek, także tak jak mówiłem, nie trzeba będzie, kurczę, wcześniej wstawać, ściorki o której, o czwartej, o trzeciej. No i tyle. Tyle. Wstaniemy, zrobimy sobie jakiś obiadek normalnie, kurczę. Prześpimy noc. Będzie dobrze. Poniedziałek. Dzień zaczął się pięknie. No bo cóż, zrzuciliśmy to, co mieliśmy załadowane w firmie. No i napisałem, że kurczę, jestem gotowy. No to kazali mi jechać na parking, że szukają pracy. Po 4 godzinach praca się znalazła. Miałem załadunek na godzinę O, już mniejsza z tym, nie pamiętam. W każdym razie miałem dwa załadunki. W jednym miejscu 16 palet, a w drugim miejscu właśnie w tym co jestem, jedną paletę. Nie wiem co to jest dokładnie, jakieś tam duże wiaderka, ale co tam w nich jest, to nie wiem, na paletach. No i dobra, załadowałem w jednym miejscu, tam jeszcze było jedno auto przede mną, napisałem, że jest jedno auto przede mną. Zmienili mi załadunek w tym drugim miejscu na 16. Przyjechałem i co się okazuje? Wszystko pozamykane. Byłem może z 5 po czwartej. Wszystko pozamykane. A więc piszę, że kurczę, chodzę tutaj dookoła, w domofony napierdzielam, nikt nie odbiera, nie otwiera, no i jest pozamykane i proszę o wiadomość, co mam robić dalej. No to jeszcze raz się wybrałem, żeby tutaj, kurczę, popatrzeć wszędzie dokładnie, czy rzeczywiście już na 100% nikogo nie ma. No i przychodzę do ciężarówki, patrzę, a tu zlecenie zmienione, czyli jutro ładujemy i jutro rozładowywujemy. O 8 jest załadunek. A firma jest otwarta niby od 7:30, ale załadunki są od 8 bodajże do 16, nie? Jeszcze tam przerwę mają. No i o. I taka sytuacja. No i stoję na firmie. I stoję na firmie. Środa, 16. Sorki. Ja niedawno wstałem. <clears throat> Byłem już, kurczę, w toalecie. Byłem w toalecie, zrobiłem sobie kawkę. Zrobiłem sobie też toaletę. No i co? Wczoraj udało nam się, kurczę, załadować naczepę. Znaczy podpiąć już załadowaną. W Holandii, w tej firmie, co tam do niej jechałem. I lecę teraz w kierunku Monachium. Zostało mi jeszcze 6 godzin jazdy. Na 16 mam dziś przepięcie na parkingu jakimś. Z kierowcą z tamtej firmy. Ja zabieram jego naczepę, a on, kurczę, będzie ciągnął to, co ja mam, na Włochy. Na Włochy. Ale tutaj bliziutkie takie. Na początku buta, że tak powiem. No i co? 7 miejsc ma tam. 7 miejsc. Także myślałem, że no chyba, że to oni będą się dalej w to bawić, a my tylko będziemy całościówki ciągać. Bo mówię, ja myślałem, że ta firma nasza nie będzie się bawiła w jakieś takie, kurcze, no jak to powiedzieć, W jakieś takie strzały po 7, po 8 punktów, po 10. No, chociaż mówię, wczoraj rozmawiałem z jednym kierowcą z tamtej firmy, to on zadowolony jest z tej pracy, nie? Zadowolony i tylko mówi tak, pracuje już tam 10 lat, no i teraz jak Texel kupił tamtą firmę, no to on nie wie, jak to będzie. I no nie wie, czy się nie zwolni, nie? Ale ogólnie, mówi, był zadowolony z tamtej firmy, bo mała firma i było fajnie, nie? Zobaczymy. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Dobra. Ja kończę kawę. 7 minut mi zostało do godziny 8 i trzeba cisnąć. I trzeba cisnąć. Czek pojedzie. Pozdro. 4:20, ruszamy z powrotem na Holandię. I co, niby mam, kurczę, 4 miejsca rozładunku. No ale nie mam pojęcia, nie dojadę, bo kurczę, <clears throat> zostało mi jeszcze 9 godzin, a jeszcze korki, nie korki. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Nie jestem w stanie powiedzieć. Wczoraj napisałem, że na pewno, a najśmieszniejsze jest to, że dostałem, kurczę, na dzisiaj, na 11, na 12, na 14 i na 16 rozładunek. To tak troszeczkę, kurde, nie. Coś nie teges, nie? Ale myślę, że oni wiedzieli, a dali mi tak te rozładunki, żebym tylko gonił, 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 gonił. A skończy się to inaczej. Jutro będzie rozładunek, a w sobotę do domu. A więc tak. Jesteśmy już na bazie. Jeszcze w międzyczasie, kurczę, pojechałem załadować marchew. Przyciągnąłem ją tutaj w Holandii, nie? Załadowałem, przyciągnąłem ją tutaj na bazę. Gościu będzie, kurczę, nie wiem, czy to dzisiaj będzie podpinał i jechał. Nie mam pojęcia, no ale chyba jutro. No i co? No i myślę, że już, kurczę, nic jutro nie dostanę, no bo zostało mi 5 godzin. 5 godzin do wyjechania. A tak poza tym jutro mi się kończy tacho o 10. No to co? Jakby już nic nie było, wszystkiego najlepszego na te święta i na nowy rok, bo ja dopiero do pracy wracam po nowym roku. Najlepszego.